No cześć, kochani moi. Dzisiaj przyszedłem zobaczyć, czy już wiosna, ale pomalutku widać, że małe jeszcze, malutkie pęki. Trzeba jeszcze trochę. O, tutaj, tu są. Aby to nie przymarzło. No i chciałbym jeszcze wrócić do tego picia, palenia, brania. Że takie porównanie gdzieś przeczytałem, że ja sobie doskonale zdaję sprawę, nie, że moje palenie mnie zabija, że jakbym zaczął znowu pić, czy tam brać, to te moje funkcje życiowe momentalnie by zeszły do zera, ale z paleniem jeszcze palę i to jest tak, że tak jakbym już wyskoczył z tego wielkiego wieżowca i leciał głową w dół i mówił, całkiem nieźle mi idzie, nie? Bo jeszcze żyję. I to jest to właśnie szaleństwo, nie? Którego człowiek uzależniony jest mu się tak trudno wyzbyć. Mnie oczywiście w tym wszystkim powstrzymuje strach. To, że jem nadmiernie, bo mówię, a nie zasnę, nie? A będę niespokojny na przykład, albo zapalę sobie, to będę się lepiej czuł, nie? A wszystko na odwrót, ja to doskonale wiem. Nie? Jak się nażrę, to nie mogę spać, nie? Budzę się trzecia, czwarta w nocy. Nie? To samo jest z paleniem. Jak zapalę tego papierosa, to później chcę następnego, nie? Czyli na chwilę tylko się złapie ten oddech, ale to powoduje, że to jest następne, następne.
I to jest wszystko łatwe, nie? Tylko jest takie zawsze jest to pytanie, czy ja chcę? Czy ja naprawdę jestem uczciwie gotowy, z otwartą głową podjąć się tego wyzwania? I tu okazuje się, że nie. Nie? Jednak olewam to wszystko, czyli skaczę z tego wieżowca, lecę głową w dół i mówię, całkiem nieźle mi idzie. Nie? Jest to iluzja. Jest to życie w iluzji. Ale mam nadzieję, że jeszcze w tym miesiącu coś nastąpi we mnie, jakiś przełom i sobie poradzę z tym paleniem i z jedzeniem, bo lato się zbliża. Chciałbym jakoś wyglądać. Także tym wszystkim, którzy też mają podobne problemy, życzę wszystkiego najlepszego w podejmowaniu tych decyzji, po prostu nie skakania z tego wieżowca, tylko żeby się zastanowić. Wszystkiego dobrego, najlepszego dnia.